Skoro z Netheru nam się nic nie udało uzyskać, to trzeba by się było zająć, no, większą ilością magmatorów. Myślę, że celowałbym w dorobienie jeszcze dwóch takich i trzeba byłoby pomyśleć nad wymianą tych bloków wtedy. Skoro mamy dostęp do Netheru, to będziemy mogli zrobić <clears throat> farmę blazów tak właściwie. I mamy drugi Magmator Spirit. Teraz go tutaj kładziemy. No i lawa powinna przestać nam wyrabiać, jak zejdzie zapas, który w tym by już chyba zszedł nawet. Ta lawa przestanie wyrabiać, ale wreszcie to powinno zacząć. O, nadmiar był. Nawet dobrze. A więc przy okazji, idąc dalej w questline, możemy sobie z Ghast zrobić Mossy Block. I teraz mamy odblokowane, o, dostajemy przynajmniej jakiś zwrot tego. Do czego to jest? Table Conjunctive, Boże. Dobra, to chwilowo nieważne, do czego to jest. Teraz ważne jest to. Dobra, mamy Compressed Obsidian, więc teraz teoretycznie powinno pójść bardzo łatwo. I tutaj wywalamy Stacked Stone. Oj, to może być trudne. Tutaj wywalamy Stacked Stone'a i klikamy na to lewym. O! Klikałem prawym jak debil. Dobra, skoro to już ogarnięte, no to chyba S. Chociaż możemy sobie tego więcej wyfarmić zawsze. A więc teraz farma więcej. No i jest, działa. Dobra, to można też już... O Jezus, a dobra, tego się dłużej nie niszczy na całe szczęście, bo byłoby giga słabo. To możemy zrobić sobie taką skrzynkę na przyszłość. Skrzynka przyszłość. Tu jest skrzynka na przyszłość. Tutaj się skończyło coś robić fajnego. Nie, tu się dalej robi dirt. Ale tu się skończyło, o. Lecąc dalej questline'em, byśmy mogli zrobić w sumie, no to możemy zrobić flux controller, żeby nie zamulać. Tutaj nie mamy nic. Tego nie mamy. A, z tego nic nie zrobimy, bo ja nie mam tego. A, no to trochę problematyczne. No trzeba by było jednak zacząć ogarniać farmę mobów. No to jest wymagane bardzo. No dobra, szczerze, to że mi nikt nie powiedział, że z tego diamentowego nie da się zdobyć trzciny cukrowej, to jest naprawdę już bardzo niemiłe, nie? Ja cały dirt cały przez to sortowałem. No i jest trzcina cukrowa, no kto by się tego spodziewał, no jak teraz wszystko zrobiłeś dobrze. To będzie. Dobra, a więc tu są rzeczy ważne. Tego farmę trzeba zrobić i jeszcze farmę kaktusa, bo to też może mi się skończyć bardzo szybko. Jackpocik mamy. <laughs> Nasz wędrowny handlarz jackpot daje. Dawaj to. A w ogóle to za chwilę wam powiem, o co chodzi z tym. Bo tutaj, jak widzicie, nie mam itemów nagle z dupy. I otóż problem w tym polega na tym, że nie wiadomo dlaczego, ale muszę sobie takie coś robić za każdym razem i wtedy się podłącza.
Gdzie mi to nie przeszkadza, no ale to jednak może denerwować. Dlatego ten. Ja potrzebuję saplingów sobie wziąć, nie mam ich zbyt dużo, ale potrzebuję przerobić na biomasę, czy tam biofuel, biopaliwo, o. I trzeba to przerobić sobie. Otóż dlaczego? Bo ja potrzebuję dirta, bo zajmiemy się robieniem farmy mobów. Jetpack już powiedzmy, że się naładował, bo tam mi nie leci totalnie nic. Jakie to jest głośne. Jezu. Tutaj mieliśmy porobić jeszcze te farmy, więc ja sobie zrobimy ze spokojem. No ale nic, musimy zrobić wreszcie coś mądrego i progresywnego, dlatego bierzemy to. Możesz się zamknąć, Ziena. I teraz tak, po co mi był Mine Fisher? Ja chcę Latex Processing Unit. No to jest niepotrzebne. Bo czekaj, bo ja potrzebuję aha, dobra, bo to chyba było tutaj ten Machine Fisher. Ja. Tylko do tego ja potrzebuję lateksu, w sensie plastiku, no czyli lateksu, no. Dobra, więc robimy PT Machine Frame. I teraz tak, nie, czekaj się, nie to wziąłem se. To, latex, a jeszcze brakuje nam pieca, no to to na spokojnie. Latex Processing, let's go. I co to jest? Aha, dobra, bo to jest dopiero latex processing, ja jeszcze potrzebuję maszyny do tworzenia lateksu, ty. Bo ja muszę do tego lateks mieć. Dobra, mam fluid extractor, już jest dobrze, to robimy tak. Brakuje nam gold plate'a, to nie jest problem, piston też nie będzie problemem. Teraz tak, mamy power opcjonalny. Ok, to dajmy sobie to tak, to sobie przeróbmy tak. Dobra, moc jest opcjonalna, ale z mocą działa lepiej. Tyle wiem. Gdzie ty patrzysz? No patrzysz trochę upośledzenie. O, teraz ekstraktujesz to, nie? Ja ekstraktuję jeszcze jak. To drzewo już jest całe zarażone. No i okej, lateks nam się robi. Mamy już, no kiedyś uzbieramy na to jedno wiaderko lateksu. Ja w międzyczasie zacząłem sobie robić agrokulturę. I agrokultura jest fajna o tyle, że to trzeba będzie zrobić oddzielny etap w ogóle na to, więc to chwilowo sobie tu losowo postawię. I agrokultura będzie fajna, bo mi się już nie chce ścinać tych drzew, a jak widziałem, to zrobienie tych nasionek jest dosyć łatwe. Tylko jeszcze potrzebuję czerwonego barwnika. O, i mamy red wool. I teraz tak, nie mamy stone'a. Teraz wszystko mamy. Mamy 8 infusing pedestal i infusing altar. Nie umiem mówić, infusing altar. I teraz tylko trzeba to zbudować jeszcze gdzieś miejsce na to. Myślę, że takie miejsce chwilowo ujdzie. Teraz można postawić tutaj altar.
Okej. I teraz możemy zacząć zabawę z agrokulturą, ale jeszcze nie, bo do agrokultury jeszcze, żeby zrobić te nasionka pierwsze, no to patrzcie. A więc tak, nasionka, które ja chcę, to jest Wooden Essencja, no to w sensie ja chcę to, o. Ja chcę to. I żeby to zrobić, to potrzebuję drewno, które mam. Infernum Essence nie będzie ciężkie do zdobycia. I Prosperity Shardsy, które robi się, ja chyba będę mógł je zrobić. Pod warunkiem, że mam to. Zobaczmy, czy to mam. Mam. Okej. Nie wnikam. I teraz... O, ja wszystko mam? Naprawdę? No to pokażę wam, jak działa mistyczna agrokultura, bo wam potem nie będę tego już pokazywać. Tu stawia się to. Raz, dwa, trzy, cztery, to chyba obojętnie jak postawicie. Jeszcze potrzebujecie guzik, a to czekajcie, niepotrzebnie biegnę. Bo to musi mieć sygnał redstone. I teraz co się ładnie robi. Wood seedsy już tu są, ale jeszcze musi esencja z nich zejść. O, i mamy. I teraz jak to hodować, zapytacie, a ja wam powiem prosto. Wpisujecie sobie tu dirta. Robicie sobie po biedacku motykę. Jedyne, co musicie zrobić, to jest tak. O, to działa na moje te? Oho, będzie farming. No i w ten sposób możemy już nasze pierwsze Czekajcie. Widzowie, przepraszam, w ten sposób to my możemy już uzyskać nieskończoną ilość drewna. Więc no, agrokultura jest pod tym względem fajna i będziemy w nią szli jak najdalej można, no ale chwilowo nie potrzebujemy jakoś więcej rzeczy, więc nie będziemy w nią jakoś mocno iść chwilowo. Rzecz jasna, chwilowo. Tymczasem wracając do naszego zadania, czyli mamy wiadro lateksu. O i a propos, jak już tutaj wrzuciłem to żelazo, to widzicie, to się nie wyciąga najszybciej. I właśnie po to jest nam potrzebna trzcina, a raczej bardziej cukier z tej trzciny jest nam potrzebny. No bo teraz możemy sobie zrobić w Refined Storage'u. Jest coś takiego jak te karty, tylko je trzeba znaleźć odpowiednie. To jest Fortuna, to nie. Range Upgrade to nie. Kliknąłem niechcący. O, Speed Upgrade. Jeszcze jest Stack Upgrade. Tutaj, o. My chcemy tego. I teraz, jeśli chcemy go skraftować, to potrzebujemy skraftować wszystkie te. Daj mi jeszcze dwa. Jezus Maria. Jak dobrze. Jak dobrze, że ja mam tu sklejmowane chunki. Jakbym nie miał tu sklejmowanych chunków, to by wszystko mi wywaliło w powietrze. Jezus Maria, zawał przeżyłem, tam nie oświetliłem tego. Dobra, poczekam na dzień i trzeba to naprawić. Mamy to, jeszcze jest potrzebna do tego woda. Więc mamy wodę, o. I teraz nam się ładnie tutaj, no jakbyśmy jeszcze mieli do tego kabel energetyczny, to by było już w ogóle super.
Pyk, no i teraz tam się to będzie robić ładnie. Tylko ja nie wiem, czy to nie jest jeden cały body na... To by będzie wymagało od nas zrobienia jednak porządniejszej fabryki lateksu, no to ja się tym zajmę potem już. Bo trzeba będzie przy okazji agrokulturę ten zautomatyzować. Możesz zdechnąć, Dziena. Więc teraz zajmijmy się dokończeniem tego stack upgrade'a. Dobra widzowie, więc ogarnęliśmy stack upgrade i to, i teraz robimy tak. I w tym momencie będę mógł wam pokazać, jak odbierzemy sobie te questy. O, speed upgrade jest. No to możemy w sumie tutaj dać jeszcze jednego. Bo stack upgrade może być maksymalnie jeden w tym, a speed upgrade'ów mogą być cztery. W tym wypadku zazwyczaj robi się jeden stack upgrade i trzy speed upgrade'y. Chyba że jest coś innego potrzebne, to wtedy się dokłada. I teraz na przykładzie czego mógłbym wam pokazać? O, już widzę, że mamy gdzieś dwa na aluminium tamte, bo mamy go a nie, na aluminium mam większy store, ale to będzie potem. No to teraz wkładamy sobie tu golda. I to leci o wiele szybciej, no chociaż tutaj się stack upgrade akurat zbytnio nie przydaje. No ale widzicie, że to już leci szybciej. Tak, no tutaj jeszcze speed upgrade'a jednego mi brakuje. Ok, mamy jeszcze jeden speed upgrade i teraz jak go dołożymy, to powinno iść już bardzo szybko. O, no i widzicie, idzie bardzo szybko. No ja to mam na stacku ustawione, w sumie tutaj chyba 4 speed upgrade by wystarczyły, bo to się i tak nie przepala w ilości stackowej. No ale ładnie zabiera, nadąża, więc nie wiem, po co mi tyle debrisu tylko. A, ja myślałem, że to jest tak jak... Dobra, bo to nie są te pebble. Bo w niektórych paczkach ma się zamiast takiego całego od razu dostaje się takie mniejsze elementy tego i potem je trzeba przerabiać z 9 na 1 ten dry rubber. Teraz jest o wiele lepiej. No dobra, no to dam radę zrobić Miner Fisher. Nie, nie dam rady zrobić, bo jeszcze potrzebuję więcej sprzętu z tego. No to nie, to faktycznie trzeba zrobić jednak na to tak porządniej trochę chyba. Imo. Dobrze, widzowie, mam informację najnowszą i najważniejszą. Po pierwsze, wypinaj. I teraz tak, widzowie, drodzy, drodzy widzowie, ważna kwestia jest. Otóż przejrzałem sobie wszystko, co teraz musimy zrobić. I stwierdzam, iż to zajmie mi za dużo czasu, więc trzeba przyspieszyć ten proces. Dlatego też pójdziemy w rzeczy, w jakie, no nie chciałem iść, bo to będzie długie i męczące, ale jeśli w nie nie pójdę i pójdę najpierw w to, to zmarnuję więcej czasu. Więc plan jest taki, ogarniemy trochę bardziej mistyczną agrokulturę i przy okazji walniemy sobie mob grinder. No w sensie mob grinder, no taki, no wiecie, mob grinder, no taki, który tutaj mam, nie, zapisany jakby z tych rzeczy, takiego boksa walniemy po prostu. A chwilowo do mistycznej agrokultury potrzebuję nasionek. Zostaniemy chyba, widzowie, przy rozwiązaniu mob grindera chwilowo. Dirta tutaj już wyfarmiłem chyba. Ta. Jeszcze tutaj mam dirta. Dirt.
Tyle nie starczy, to wiem, mówię wam z doświadczenia, więc trzeba to naprawić. Bierzemy stack tego, bo nie wiem, czy wam pokazywałem, tak się robi dirta ogólnie. Jeszcze tylko potrzebujemy, o kurde, to nie przejdzie, potrzebujemy czegoś mocniejszego. Organiczne gówno, które można wykorzystać do niecnych celi, halo. No zostają nam tylko zwykłe oak saplingi, więc to tak robimy. To się teraz w swoim tempie będzie tam robić. Dobra, czy tutaj są jakieś problemy gdziekolwiek? Chyba nie. Poza tym, że mamy niedostatek energetyczny, bo te bloki trzeba wreszcie zrobić szybsze, no ale nic nie zrobimy bez blazów, a chwilowo jestem blady z tym, jak zrobić ten spawner. Tutaj dodajemy to i to z 10 robi się jeden dirt. Ale ogólnie można już zacząć robić platformę do tego, więc bierzemy sobie to tak i w tym momencie idziemy. Dobra, samą sobie platformę skończyliśmy. I tutaj będą się respiły moby. Tylko jeszcze trzeba ogarnąć całą resztę rzeczy. Dobra widzowie, teraz trzymam w ręku Tinted Glass i on ogólnie jest... O kurde, ja to źle zrobiłem, fuck. I okej, naprawiłem błędy przeszłości, to trzeba powiększyć o jedno. I teraz co robimy? Otóż wykładamy to tym szkłem. To szkło ma taką właściwość, że obojętnie jakie światło by na nie nie padało, ono nie przepuszcza w ogóle światła. Więc dzięki temu będziemy wiedzieli, co się dzieje w mob spawnerze i przy okazji będziemy mogli na spokojnie patrzeć sobie do środka bez przeszkód. No w sensie będziemy widzieć coś w spawnerze, co się dzieje, tak. To nie jest zbyt trudne do ogarnięcia. I tak to wygląda od środka, jak sobie wszystko zamkniemy. Jak widzicie, jest tu ciemno i pomimo tego, że na dworze jest jasno i to widać w sumie przez to szkło, że jest tam jasno. Dlatego tak robimy. Tutaj zaznaczyć sobie lubię środek zazwyczaj. Nie wiem, czy to jest środek. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, to środek. Tu chciałbym mieć wyjście jeszcze. O, to szkło też ma taką właściwość, że ono dropi. Górę też warto oświetlić, żeby nam się tu nic nie respiło. I co dalej? <clears throat> I co dalej trzeba zrobić, żeby takie coś utrzymywać? I otóż ja wam śpieszę z odpowiedzią na to pytanie. Trzeba zrobić sobie, o Boże, nie pamiętam jak to się nazywa, ale powinno mieć coś wspólnego ze speed. Znalazłem vector plate. Najlepsze jakie można to są czerwone, bo te są z Creative'a. Ja preferuję zazwyczaj żółte, bo no te czerwone czasami bywają za szybkie. I tak to potrzebuje poprzednich i to potrzebuje cukru, więc zróbmy se cukier, ale przy okazji trzeba ulepszyć nasz zapas trzciny. I okej, to tu może wrócić jeszcze sobie doróbmy 5 tego. I teraz tak, ile my tego potrzebujemy? O Jezus Maria, to będzie problem. Już pamiętam jak się robiło ten, wystarczy to dać tutaj.
I to nie było w tym chyba. I to jest dosyć duży problem, że zmarnowałem to, bo to nie było chyba w tym. No i oczywiście jeszcze nie mogę trafić w dobrego slime'a. Zwykły slime. I to chyba nie było w tym Metal Infuser. To potrzebuje 10, a blok 40, ok, to ma sens w tym wypadku. Dobra, według mojej matematyki to powinno 6, 7, 84, tak, to powinno wystarczyć z nadmiarem. Oczywiście tutaj tak już to dorobię do tych slime'ów, żeby były. A więc teraz zróbmy sobie full tego. Dziękuję bardzo. I teraz co z tym robimy? Otóż idziemy tutaj do środka. I to ma właściwość taką, że na tym mogą się moby kłaść. W sensie kłaść, Boże. Respić się na tym mogą moby. O to mi chodziło. I tak, tutaj tego nie chcemy, bo tutaj chcemy... No i mamy, skończyłem. Chwilowo to zostawiam w ten sposób, żeby móc sobie dorobić tego całego tego. Jeśli ktoś by się zastanawiał, jak to przepycha moby, to właśnie tak. Jeśli chodzi o sposób robienia szybszych, no to to się robi tak. No to nie jest dla mnie problem, żeby to skraftować, ale ja po prostu z doświadczenia wiem, że to się lubi potem bugować, jak jest za szybkie. Więc zostawię sobie tylko dwa. W sumie tego Tinted Glassa też możemy dwa, chociaż to musi być i tak od kobla chyba odpalone, więc no, to się zobaczy. Dobrze, i teraz trzeba przejść do craftowania tego. No niestety to będzie męczarnią. Chociaż też nie musi nią być. Czemu ja nie mogę tego skraftować? A to nie było, że nie mogę skraftować, tylko mnie nie stać. Ja bym to zrobił w sposób bardzo prosty. Wszystko, co tutaj jest potrzebne, dam do tego. Okej, myślę, że skończyłem to ustawiać i to chwilowo wygląda w ten sposób. No i myślę, że to wystarczy. W tym momencie sobie wezmę to, wystarczy, że kliknę z kontrolem, start i teraz wszystkie itemy się na to zrobią. A ja powiedziałem, że się na to wszystkie itemy zrobią. Nie, jednak się nie zrobią, bo jakaś kłótnia tam weszła. No ale teraz mogę to wyciągnąć. Ale resztę już skraftujemy normalnie. I tego sobie tworzymy zawsze po 10. No i to się w swoim tempie tworzy. No to nie jest... No da się to przyspieszać w sumie speed upgrade'ami, te craftery, bo teraz to on wszystko tworzy. I tutaj macie currently speed 1x. Więc to nie będzie jakoś ultra efektywne, ale daje radę. No i mamy po 10, więc wszystko kradnę. I teraz można wejść do tego i to tutaj położyć. I tak, jak to wygląda? Otóż to trzeba zrobić w ten sposób. Teraz kładziemy tutaj to. Do tego wkładamy wszystkie upgrade'y, które mamy. Tu kładziemy to. I teraz to by mnie pewnie zone-shotowało. Oj. No, one-shotuje mnie zdecydowanie. No ale chciałem wam po prostu pokazać, że to ma dosyć, no, duży damage. Okej, powiedzmy, że już jest dobrze. Trzeba ten... Oj. Czekaj, dobra, nie, bo to jest wyłączone. O, moja głowa jeszcze. O, to mamy przynajmniej głowę do ozdoby bazy. Let's go, postawmy ją nad portalem. Niech tak stoi. Znacznik trzeba wywalić. Clear to. Czy to jest... O Jezus, idealnie to na czanku zrobiłem? Dobra, jestem jakąś sigmą.
No i chwilowo i tak nie mamy zbytnio jak tego zrobić, więc trzeba to zrobić po prostu tak. Bo nie mamy chwilowo jak zrobić zbieranie itemów, tak opcjonalnie jakoś ultra, więc po prostu zrobimy sobie tak. To wywalmy i odpalmy. I tu się będą respiły moby w swoim czasie, rzecz jasna. A co do mistycznej agrokultury, to tak, możemy zrobić za to zawsze fertilizer, tylko do niego potrzebujemy czerwonego barwnika. A czerwony barwnik jest tylko jeden sposób realnie, jak go pozyskać. No tylko to się będzie trochę nam robiło, więc trzeba zrobić speed upgrade do mechanizmu. I mamy upgrade. I najważniejszy upgrade. Moving upgrade, bo to jest fest głośne, i speed upgrade. I to w sumie tyle. Stone Generation upgrade ciekawe. Ok, pokraftowałem wszystko, teraz brakuje nam tylko Infuse Alloy, które robi się z redstone'a i z żelaza. O, irona mamy bardzo mało, to niebezpieczne trochę. Trzeba to zmienić jak najszybciej się da. O, więcej nie mogę nawet. Kurde, to wolno przepala jednak tak. Tak myśląc to, a to już ma speed upgrade. Okej. To jest problem. Trzeba by było. A jaki jest w ogóle kolejny etap Emerald Furnace? To musi być coś dalej. I jest coś dalej. Obsydian, który ma 20 time'a, który jest lepszy. I czy po obsydianowym coś jest? Ta, jest netherite'owy, który ma 5. Możemy wszystko skraftować tak właściwie. No to czekaj, oddaj to, a to w ogóle nie wyrabia z transportem energii. W sensie, to nie wyrabia z energią. A to już jest inny problem w ogóle. A czekajcie, ja mogę przecież upgrade'y zrobić po prostu. Ja nie musiałem tego wyciągać. Dajmy to sobie tak, żeby to się już robiło tutaj. I to dajmy tak. I teraz w tym momencie. Aha, bo ja nie mam Blaze'a. Aha, dobra, jest. Ja muszę iść Blaze'y pozabijać. A w sumie najlepiej byłoby od razu zrobić Blaze Esencję. Tego mogę nie móc, a tym bardziej tego nie zdobędę, bo nie mam pojęcia, co to jest. Jak to zrobić? Soul Extract? No dobra, to jest jednak łatwe. Dobra, to ja pójdę po Blaze Rody. Okej, w sumie to możemy wrócić. Zabiłem jednego Blaze'a, w sensie no, jedna pałka mi dropnęła, ale z questa dostałem aż 6. A więc w tym momencie robimy sobie to. Nie wiem, czemu to nie weszło, ale teraz wchodzi. I teraz można sobie zrobić. Co to jest? Soul Sand. A no to ja go będę miał tutaj skitranego. Soul Soil albo Soul Sand. Nie, Soul Sand. Netherite Furnace. To można skasować w ogóle, żeby mi się nie myliło. O Jezus, teraz to dropło z upgrade'ami. I tak, lepszego nie zrobimy, to jest pewne. Więc odłóżmy tego, który ma już i tak bardzo niski ten, a to ma też 5, no to po co tego robić mam? Bo z niego da się Vibranium, który ma 3, z niego Ununbium, który ma 1, a on po prostu ma 1, czyli jest po prostu Sigmą, taką trochę. Dobra, więc teraz zróbmy tak i to powinno się przepalić o wiele szybciej. I nie wiem, czy tu nie będzie potrzebny kolejny speed upgrade. O Boże.
Tu to coś na pewno jest potrzebne. I on nie outputuje, bo on nie ma nawet outputa z góry. Output. Boże, to jest potwór. To jest absolutny potwór. Energetyczny też. To jest demon energetyczny. Dobra, weź to wywal. Czego ja potrzebowałem? A, dobra, tego. To się tutaj, a to się zdąży całe przerobić, zanim ja to zrobię. Tak nie miało być. Najpierw speed upgrade. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I teraz wyciszające. 5 tylko możemy zrobić, ale będzie git. Wiem, że da się pewnie to tutaj jest i wyciszyć, ale mi się nie chce. Jestem leniwy. Więc można to zainstalować. Niedobór energetyczny i teraz muffling. A mufflingi są tylko 4, ok. Można tu dać jednego. I okej, to pracuje fajnie i by pracowało pewnie fajnie, jakby energetyka nam wyrabiała ze wszystkim, no ale trudno. Nie wyrabia. Wiem to i olewam to. 20 i uznajmy, że tyle nam wystarczy. Okej, a więc w tym momencie mamy tutaj moje takie miejsce od teraz, które będzie do produkcji metamfetaminy. A więc mamy miejsce do produkcji, uwaga, mistycznej agrokultury. Dokładnie. Teraz tylko potrzebuję... Ja tego nie tentegowałem najgorzej. Czyli w tym momencie robimy tak. I teraz walimy sobie coś takiego, to wywalamy. To można ułożyć na ziemi, bo i tak lepszego użytku dla tego nie będzie, a to do tego dosłownie służy. Nie da się stakować, nie, ale to nie jest potrzebne. Halo? A mogę cię uderzyć? Nie mogę. A czemu ty stoisz inaczej? Ty chyba przed zombie uciekałeś. W ogóle możemy sprawdzić, zanim mi gra pewnie skraszuje, jak się tutaj mają sprawy w tym. Coś tu leży faktycznie. A więc wejdźmy do środka i zbierzmy lód. Ok, zebrane. Teraz można to włączyć dalej. I tak, czy coś nas z tego zadowala? Otóż muszę powiedzieć szczerze, że nie. No mi najbardziej zależy na Ender Pearl jednak i dopóki jej nie dostanę, to to nie będzie działać tak, jak powinno.